Dzień dobry, nazywam się Zosia i dzisiaj zamieniam się w fryzjerkę.
Zosia Fryzosia. Fryzy...
Frywolna Zosia.
Tak. Lisy w Edenie. Odcinek siódmy. Projekt Życie. Mam taki pomysł, żeby mi obciąć włosy dzisiaj.
Okej.
Okej. No przyznam szczerze, że to dość duża siła. No. Jak przyjdzie taka większa fala, to przyznam szczerze, że nawet ciężko jest ustać przy samym brzegu. Więc ja bym chyba się nie odważył pływać przy takich falach, bo najpierw uderza naprawdę mocno ta woda, która wypływa z fali, ale potem ta woda wracająca. To jest dość szeroka plaża i ta woda jak wraca, to naprawdę aż ścina z nóg. Ocean. Żywioł.
Przyszedł już czas na zażegnanie długich włosów Jakuba.
Tego zażegnanie.
<laughs>
Dzisiaj będziemy próbować mnie obciąć. Robimy to już drugi raz na wyjeździe.
Pierwszy raz było równie miło i atrakcyjnie, jeśli chodzi o widoki.
Pierwszy raz to było w okolicach miejscowości... Jak to się nazywało?
Peniscola!
W okolicach Peniskoli.
Pierwszy raz było w Peniscoli. Zobaczymy, jak moje umiejętności od tego czasu. Za pierwszym razem zrobiłam Kubie tylko jedną dziurę z tej strony bodajże, już jej nie widać.
Nie, chyba z tej też.
<laughs> Też już jej nie widać.
No już nawet nie pamiętamy. Mamy fryzjera w najpiękniejszych okolicznościach przyrody, jaki istnieje.
Myślałam, że najpiękniejszego fryzjera powiesz.
To jest zupełnie co innego. To jest druga, druga sprawa.
Etap pośredni.
W pewnym momencie pacjent, klient uciekł mi z fotela, przejął pałeczkę, czyli maszynkę i zaczął sobie robić sam przy twarzy dobrze.
Chciałem sobie własnymi rękami robić, bo uznałem, że, bo uznałem, że przy twarzy zrobię, ale jakoś ostatnio to lepiej szło, mam wrażenie. Teraz to tak idzie nam...
<laughs>
Teraz to idzie nam to tak o, trochę.
Trochę.
No trudno, najwyżej na zero się zrobi. No dobra. Ja tam widzę tylko przód. Z przodu wygląda bardziej świeżo na pewno. Z tyłu nie widzę, wy też nie będziecie widzieć za dużo tyłu, więc no tył pozostawmy, nie wiem, Zosi, Zosia będzie patrzeć w tył.
Ja patrzę przez różowe okulary, więc mi się zawsze będzie podobało.
No nic.
<laughs>
Obcinanie nad oceanem uważamy za odhaczone.
Done.
Da się zrobić.
Da się zrobić bez umiejętności.
Odrośnie. Odrośnie niedługo, w razie czego można, można powtórzyć.
Nie mów tak, bo ja mam wyrzuty sumienia, że coś zrobiłam źle.
Wszystko jest dobrze.
<laughs> Kłamstwo.
Spędziliśmy ostatnie pięć dni w jednym miejscu, na takiej skarpie przy samym oceanie,
Coś niesamowitego słyszeć uderzające fale w środku nocy, tuż za oknem. Ta miejscówka jest o tyle fajna, że jest w naturze. Mamy za sobą las, przed sobą ocean, a do sklepu, czyli do cywilizacji niecały kilometr. Mm, plażą.
plażą, kilometr plażą z buta. Nie ruszaliśmy samochodu w ogóle.
Nie, więc to jest naprawdę fantastyczne i chyba też przez to zostaliśmy w tym miejscu tyle dni. Ale chyba czas na ruszenie z miejsca i szukanie skarbu.
Uznaliśmy, że w ramach oszczędności a, znajdziemy jakiś skarb. W ramach nieoszczędności właśnie jak znajdziemy w sumie, jak o tym myślę teraz.
Droga do skarbu kręta i trudna.
Skarbem jest tak naprawdę paczka, którą niejako podarował nam kolega Daniel, którego poznaliśmy na Instagramie i, i Facebooku i któremu bardzo dziękujemy za ten gest.
Zobaczymy, jeszcze nie wiemy, czy po pierwsze znajdziemy, czy po drugie...
Tak. Dziękujemy za gest dania paczki, a czy podziękujemy za samą paczkę? Zobaczymy.
<laughs> O co chodzi? O to chodzi, że to jest tradycja, którą ów Daniel ma ze swoją rodziną i przyjaciółmi.
Tradycja polega na tym, że zakupują sobie w czasie pobytu w Portugalii paczki i potem kolejna osoba czy kolejne osoby, które przyjeżdżają, tych paczek szukają. Czyli takiego rodzaju skarb. Daniel nam ją podarował, ponieważ łączy się z nami w biedzie.
Również zaciska pasa, miał być w marcu w Portugalii, ale ze względu na to, że też buduje kampera i będzie jednym z nas, <laughs> nie wybiera się teraz do Portugalii. No i żeby to, co w paczce się znajduje, się nie zmarnowało, albo żeby nie znalazł jej ktoś, kto za nią nie podziękuje, <laughs> wysłał nas.
Mamy zaznaczone miejsce.
Tak właśnie śledzę mapę, czy, czy idziemy dobrze.
Dostaliśmy współrzędne i teraz spróbujemy trafić do miejsca, gdzie jest skarb.
Jak widzę, to plaża prosto jest na murze. Czekaj, bo tutaj pokazuje, że chyba nie możemy iść prosto, tylko musimy zawrócić.
Nie no, jak zawrócić, no. Ja chcę iść prosto.
Nie wiem. Aha, chyba faktycznie nie możemy iść prosto.
Wow. Ale całkiem przyjemnie. <laughs> Bardzo ładnie.
Ja mam takie pytanie, czy ten skarb ma być gdzieś w tych krzakach? <laughs> Mamy, mamy zorać wszystko, cały teren?
A może to jest... Ale poczekaj, bo to jest skarb, bo jest na skarpie. A jesteśmy na skarpie. Myślę, że jesteśmy na dobrej drodze.
Myślę, że trzeba iść ścieżką. Nie mamy żadnej łopaty. <laughs> Nie mamy niczego. Czy moglibyśmy wykopać doły? Urokliwe miejsce.
Dobra, gdzie teraz?
Ogólnie chyba w dół, ale węszę podstęp. Myślę, że Danielowi po prostu zależało na tym, żebyśmy dotarli do ładnego miejsca. Tak się obawiał chyba, że samych nieprzyjemnych <laughs> jesteśmy. I tak naprawdę tutaj może nic nie być. Poza pięknem, które zdecydowanie jest.
Bywało już takie filmy nawet, że ludzie szukali skarbu. Podobno był największy skarb na świecie ukryty, a okazywało się, że tym skarbem na przykład była wiedza. A może w tym wypadku skarbem jest po prostu piękne miejsce.
Wyłączył mi się telefon! Awaria, awaria! <laughs> Chyba jesteśmy skazani na siebie. <laughs>
No ale jak jesteśmy, nie mam żadnej mapy nawet. No proszę bardzo, dwudziesty pierwszy wiek to jest właśnie ułomność ludzkości. Nie mapa w papierze, tylko po prostu co? Ekranik.
Dobra, mamy powerbanka. Jeżeli nie padnie, to jesteśmy uratowani. A!
O.
<laughs> Jeżeli ja nie padnę.
<laughs> Nawet jeśli nie będzie żadnego skarbu, to miejsce jest na tyle piękne, że zdecydowanie wystarczy jako nagroda.
Wiem, że to ma być w krzakach. Na pewno nie na plaży i na pewno nie w skale ukryte, tylko w krzakach.
Musimy się trochę cofnąć, bo z plaży nie ma dojścia w miejsce, w które powinniśmy dojść.
No czekaj, to jest gdzieś tutaj.
Widzę, że to jest zasznurowane i w jakimś opakowaniu, ale...
Ja to jakoś takie ukrycie jest znikome.
Ale to jest tak ukryte, że się dziwię, że to jest tutaj.
Przepraszam. Może się odkryło jakoś, może pies?
I pytanie teraz ze sto punktów, czy ryzykujemy i to otwieramy, czy nie?
Au! Czekaj, bo wlazłem w jakiś chaszczyk. Nie no, jolo.
Jolo?
Jolo.
A jak to bomba? I mu na bomber to podłożył?
No ale to takie coś, to ja aż dziwię się, to przetrwało, że tu ludzie chodzą.
No właśnie, ja się też dziwię.
Tutaj w paczce mamy...
Dziurę.
Jest dziura i są jakieś mapy. Ja już widzę, co tam się działo.
Zwierzątko.
Bo to chyba tam jest taka jamka. Może piesek to wyciągnął. Sięgamy tam?
Sięgamy tam.
Okej. To ja nie sięgam, to ty.
To ja sięgam.
Powiem ci, że jestem zaskoczony, że ty sięgasz, bo ty zwykle ręce w takie...
Zaraz mnie jakieś zwierzątko powinno chwycić i powiedzieć, że to jego.
Co mamy?
Pimientas kolorowas.
O!
Mikstura.
No i fajnie, pieprz się przyda. <laughs>
<laughs> Wygląda jak używany już. Dobra, resztę odpakowujesz ty. Co mamy dalej? Poza pimientosem?
Ja myślę, że ta pimienta była użyta przez zwierzątko. Wiesz, zobacz, ono jest takie po...
No właśnie mówię, że wygląda jak używane, chyba że to takie było spakowane.
No dobra, no tak troszeczkę z pewną... Z duszą na ramieniu trochę tylko podchodzę, bo...
A ja się trochę czuję, jakby Boże Narodzenie nastąpiło.
No bo to jest świąteczna ta, no.
Tak, ale jakby dla nas nastąpiło.
Yeah!
Yeah! Ja chcę tam zajrzeć! O panie! Matko, koniec z zaciskaniem pasa.
Luzujemy, mamy Primar Wino Free, trochę mokre. A, bo tam wyciekło, wiecie, coś było w occie czy coś, nie wiem, no więc jest wszystko...
Myszka.
Nie, nie, nie.
<laughs> Myszka była w occie.
Wino frisante, chętnie. Także to jest na pewno dobre. Aceite, czyli olej jakiś.
A olej się chyba wylał.
Almendras, nie, nie. Almond chyba, tak? Czyli migdałowy.
Migdały.
Mamy oliwę.
Oliwę. A wiecie, że śmiesznie, bo dzisiaj nam się oliwa skończyła i uznałam, że przedłuże zakupy nas czekają i koniec z oszczędzaniem.
To mamy oliwę.
To dzięki.
Wiecie co, no już myślę, już wiem czemu zwierzątko, no bo pewnie ogóra poczuło, że tak powiem.
No pewnie poczuło jedzonko. Bo to jest tak, że oni przyjeżdżają do Portugalii i to, co im zostanie w hotelu, czego nie skonsumują, przekazują w paczce dalej.
No ten ogór
Wiedzą, że kolejna osoba z rodziny bądź przyjaciół.
to troszkę za późno, święta już były, ale czemu nie? Czemu nie?
<laughs> Czemu nie? Czuję jakiś proszek do prania?
Ale mamy proszek do prania. Do naszej pralki. O, tak, wino.
I to jest chyba ten ocet, który się wylał.
On jest niezakręcony, wiecie?
Aha.
Dopiero teraz się zakręciło. Vinaigrette de vinotin. No vinaigrette. Mapy.
<laughs>
Pogryzione. Sól. Tylko z tą solą jest taki problem, że jest właśnie, o, no, krem do twarzy, szampon.
Sól była też przygryziona. No to niestety.
Z, z, chyba z hotelu.
<laughs>
Na pewno fajnie, na pewno parę rzeczy się przyda. Zwierzątku też się przydało.
No nie wiem, czy solą się jakoś specjalnie najadło. Dary z plaży. Du-du-du-dum.
Wpadło do nas w odwiedziny stado znajomych.
Stado nieznajomych.
Malutka.
Poprosiliśmy Was o zadanie nam pytań i żeby nie odpowiadać na nie w formie standardowego Q and A, postanowiliśmy, że w kolejne odcinki będziemy wplatać po dwie odpowiedzi.
Mhm.
Dzisiaj przyszedł czas na najczęściej chyba zadawane nam pytania, czyli <laughs>
Co nie jest dziwne, bo to są ciekawe pytania i chyba takie podłoże.
podłoże, fundamenty tego wyjazdu, czyli po pierwsze, co robiliśmy przed wyjazdem, po drugie, dlaczego się na niego zdecydowaliśmy.
Tak. Jeżeli chodzi o to, co robiliśmy przed wyjazdem, albo czy się, czym się zajmowaliśmy, albo jak wyglądało nasze życie, bo to wokół tych takich tematów krąży te pytanie. Mieszkaliśmy w mieście, jak większość ludzi w mieście pracowaliśmy w pracy, <laughs> która zajmowała nam osiem godzin dziennie. Codziennie dojeżdżaliśmy do pracy, mieszkaliśmy w mieszkaniu, na które spłacamy kredyt. W mieszkaniu z małym przyogródkiem, w którym uprawialiśmy trochę swoich warzyw. Ja byłem copywriterem, pracowałem w agencji reklamowej ostatnie siedem lat. Miałem swój zespół, miałem różne zespoły, ale grałem w każdym razie w zespołach, na perkusji. To jest chyba moja największa pasja, muzyka. No i czasem zdarzało mi się także stanąć przed kamerą, ale to były takie sytuacje z doskoku.
Ja zajmowałam się nieruchomościami od ośmiu lat, pracowałam w różnych biurach nieruchomości, również na etat. To była praca w biurze osiem godzin dziennie, pięć dni w tygodniu, czasami nawet sześć.
Nasze życia były bardzo w porządku. Nie mamy zupełnie nic przeciwko <laughs> poprzedniemu życiu.
Na pewno nie można powiedzieć, że uciekliśmy od czegoś. To nie jest ucieczka, to jest jakby zmiana podejścia do życia i trochę poznanie siebie i możliwości funkcjonowania w innych warunkach. Chyba pierwszy raz o van life usłyszeliśmy w Stanach.
Wspólnie do tej pory odbyliśmy takie trzy większe, jak na wtedy nam się wydawało większe, bo trwały po trzy tygodnie. <laughs> Teraz się to wydaje bardzo krótko, ale wtedy oczywiście to były takie dłuższe wyprawy po Stanach. Wypożyczaliśmy samochód, rozkładaliśmy tylne kanapy i, i rzucaliśmy tam materac i to był nasz kamper.
Tak, na trzy tygodnie nasz dom.
I tak odbyliśmy trzy podróże, dwa razy w okolicach Kalifornii i raz po Florydzie. I wtedy chyba właśnie poczuliśmy coś takiego, że chcielibyśmy więcej. Szczególnie, że nasze wyprawy zwykle skupiały się na tym, żeby zobaczyć przyrodę, zobaczyć piękno przyrody. Mieliśmy taką potrzebę prawdopodobnie wynikającą z tego, że na co dzień żyliśmy w mieście i nam tej przyrody troszeczkę brakowało. Jeżeli o mnie chodzi, to Pamiętam taki moment, kiedy przeczytałem takie zdanie, że za rzeczy płacimy nie pieniędzmi, ale czasem, który potrzebujemy na ich zarobienie. I to mnie jakoś bardzo uderzyło, bo poczułem, że rzeczywiście jest coś takiego, że jesteśmy w błędnym kole. Skupiamy się na zarabianiu tych pieniędzy po to, żeby było nas stać na życie w mieście. Ilość pieniędzy, której potrzebujemy do życia, jest definiowana poprzez to, gdzie chcemy żyć. A wiele z tych elementów życia w mieście nie jest tak naprawdę potrzebnych albo jest o wiele droższych, tylko dlatego, że to jest w mieście i tylko dlatego, że jest to jakiś rodzaj takiego pakietu serwisowego dla człowieka żyjącego w mieście.
No, zastanawialiśmy się tak naprawdę nad swoimi potrzebami i czy życie dotychczasowe, czyli życie w mieście nam umożliwiało spełnienie siebie.
Tak.
Postanowiliśmy wyjechać, czyli pozbyć się tak naprawdę komfortu dość dużego. Jak tylko usłyszeliśmy o vanlife'ie, zaczęliśmy się zastanawiać, czy nie postawić na zamieszkanie w samochodzie. Zaczęliśmy się rozglądać za samochodem. To trochę trwało, to nie była decyzja z dnia na dzień. Najpierw te podróże po Stanach, potem weekendowe wypady pod namiot też nam uświadamiały, że to są te momenty, w których tak naprawdę żyjemy i chyba postawiliśmy na projekt życia w tym momencie.
Te wyjazdy pokazywały nam też, ile tak naprawdę potrzebujemy do szczęścia, bo tak naprawdę o, chyba o szczęście się tu zwykle rozchodzi i wydaje mi się, że większość ludzi po prostu chce zaznać szczęścia w życiu. Co to oznacza? Oczywiście każdy powinien sobie określić sam, bo nie ma jednej recepty na, na szczęście. W naszym wypadku wydaje mi się, że jednym <laughs> z leków na tej recepcie może być właśnie rodzaj wolności i samodecydowania.
I kontakt z naturą, bo to naprawdę uspokaja, wycisza i pozwala zupełnie inaczej spojrzeć na życie i na siebie też.
Pytanie, na które staramy się sobie odpowiedzieć, to jest to, ile naprawdę potrzebujemy do szczęścia i czego potrzebujemy do tego życia.
Na szczęście nie byliśmy zafiksowani w cały system, który nazywany jest konsumpcjonizmem. Nie jesteśmy gadżeciarzami, więc też nie było nam trudno pozbyć się wcześniejszego życia i od niego odstąpić.
Oczywiście nie ma nic złego w tym, żeby posiadać jakieś rzeczy i nie jesteśmy w żaden sposób albo w żadnym wypadku piewcami wyzbycia się wszystkiego, bo to nie o to chodzi. Chyba wszystko jest dla ludzi, natomiast chyba najważniejsze jest to, według mnie, czy według nas, mam, mam nadzieję, <laughs> żeby znaleźć pewnego rodzaju równowagę.
Mhm.
My jesteśmy w trakcie poszukiwania tej równowagi. Teraz wahadło wybiło się jakby trochę w drugą stronę, czyli staramy się żyć za jak najmniej. I oczywiście ta rozmowa o pieniądzach tutaj się tak przewija cały czas, ciągle o tych pieniądzach, pieniądzach, ale no nie ukrywajmy, że, że to głównie o to się rozchodzi. Gdyby pieniądze nie miały takiego znaczenia, to robilibyśmy zupełnie inne rzeczy w większości przypadków. No więc my postanowiliśmy przekonać się na własnej skórze, co to oznacza i czy to jest prawda. Postanowiliśmy po prostu wyjechać w świat. To jest rodzaj eksperymentu na sobie, gdzie on nas zaprowadzi, do jakich wniosków. Jesteśmy otwarci chyba na wszystkie wnioski.
Jesteśmy otwarci nawet na brak wniosków. <laughs> Projekt Życie, które tak naprawdę projektem nie jest, tylko już życiem, funkcjonowaniem.
Może też tak być.
Chyba się w tym odnajdujemy.
A czy czegoś nam brakuje w aktualnym życiu, co było w tym wcześniejszym? To może pozostawimy już na kolejny odcinek, bo takie pytanie też padło.
Kolejne odcinki i kolejne pytania.